Tak. Chyba że to nie ma.
Są ci.
O tu idzie się.
Gdzie idziesz?
Idzie tutaj. Coś nam pokaże.
Co nam pokazać?
Że nie ma chrupków, tylko trzeba nam pokazać.
Aha. Tu nie ma chrupków?
Tak.
No czekaj, dosypię ci. O, o, tak to właśnie ona to robi. Dobra, dobra, wystarczy na razie.
Je już słomi.
No. Jest już szczęśliwa?
Tak.
To ona tak pruczy?
No.
Ojej.
Mówicie koje nam.
Dziękuję.
Mhm. I skniata je tak. I ono robi się pierwsze.
Większa się robi.
No.
A jak za dużo zje, to nie pęknie?
Nie.
Ale chrupa.
No, chlupa. Bo te płatki są chlupujące.
Mhm. A może później jej damy z rosołku z mięska skórę?
No. Bo ona lubi chyba.
Chyba lubi.
No, powiedziała, że lubi.
I kostki jej damy?
Nie. To nie lubi.
Nie lubi kostek?
Mm-mm.
A kto lubi kostki?
No nikt.
Nikt nie lubi kostek?
Mm-mm.
Żadne zwierzątko nie lubi kostek?
Nie.
A ja myślę, że jest takie jedno zwierzątko.
No to powiedz mi.
Pie. Jak to mówię, że lubi kostki?
Nie wiem. Ty powiesz mi
Pieski.
pieski.
No widzisz? Dobrze, bo ją zostawimy, co? Niech sobie je.
Tak.
Niech sobie je. No i idziemy dalej.
I jak idziemy dalej.
Zielenina, proszę bardzo. Rzodkiew... A, <laughs> rzodkiewka.
Zobacz, jaki ładny motylek.
Jak smakuje?
Nie wiem, nie wiem.
No proszę. No pewnie, że smakuje, co nie? No, proszę bardzo. Pędzlują jak. O, proszę, i wy macie. No, dzisiaj raczej chyba nie pójdziecie na wybieg. No, coś burze zapowiadają, także. Jeszcze nie wiem, gdzie, czy dziś nie pojedziemy. To też tak w kropce będzie. Na szybkiego wracać. No też nie za bardzo. Co to za bitwy? Jak zwykle bitwy. No, no bitwy. Czekaj, bo coś tutaj ma. Nie, no nie dasz się dać. Tak to wybije. No i co? Korzenia nie będziesz jadł na razie, nie? No po co? On palący jest, to nie wiem, czy tak. Zostawicie, to wam wyrzucę później. Tak? O, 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 o.
Tata odpadło. Tato odpadło.
Ojej, no już idę.
Tata tu
Tak, ja to wyrzuciłem. Zmieniłem na inne, wiesz?
odpadło.
Bo to słabe było. Coś jest zepsute z tym.
O.
Chrupajeć, chrupajeć. No tak, wyć, wyć. Lizusy. Lizusy. A, a, a.
O takie?
No co za lizusy. Tak, pobgryzaj pazurki. Po co to się myć? <laughs> Niam, niam, niam. Dobra, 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 lizusy. Lizusy, lizusy. Co tam? Proszę bardzo. Ojej.
Jak te kwiaty się nazywają?
Oj, nie pojęcia. Trzeba zobaczyć w książeczce.
O, a której?
Z kwiatami. A skąd je zerwałaś?
No, o tam były.
Mhm, to zaraz pójdę zobaczyć, co to jest w ogóle. Okej.
Tak. To możemy je odszukać, tak? Żeby wysnęły. Nie, nie wysnęły. O nie!
Trzymaj, draniu. No co? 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 No co? Jak żarłacze? No. Smakuje, co? No, jak tam te twoje żaby małe? No, ten jeden jakiś taki jest marny. No gdzieś go następnego odrzucę, nie wiem. Taki słabawy. Chyba trzeba będzie go wziąć i dokarmiać. Rano próbowałem go troszkę dokarmić, ale nie dawała się ono. Nie dawała. Nawet do Jigglypuff dawałem, ale to co spróbował, kąsał, to zaraz.
Zapokuje mnie trała.
No to nie chodź po trawie, jak cię tam kuje.
Ale ten sylwet truskawki mnie tru.
No to tam, gdzie truskawki, przecież nie ma trawy.
Ale jest.
No, no, no. No dobrze, już zaraz idę. No. Zaraz spróbuję jeszcze go podkarmić. No a ty co? Ty co? Dziki. Jak zwykle głodna. Jak zwykle głodna.
To daj im taką trałę.
To daj im.
Dobra.
Oni teraz są zajęte czym? Tam może do tych małych idź.
Dobra. Bo one nic nie mają jeść.
Tamte. Mają, mają, tylko że one są wybredne już. A wy co?
Nie. A co mają to jeść?
No przecież mają, tam jedzą. Siana teraz już też nie bardzo chcą.
No co mały? O, coś poczułem. Coś poczułem, co? No. Do tego lepiej nie jedz.
Tu lekko.
No. Rzodkiewki.
A czemu?
No nie wiem, czy tak tam.
Tata, o to nie!
Nie?
Tata, szybko! Chodź!
No widzę.
Nie, chyba się nie widzi.
Widzę, widzę, przecież cały czas patrzę.
O, tata, on mi zablał.
Aha.
Mm. Dlaczego dla mnie tam truskawce? A nie, ja też boję, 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 boję się też truskawki. Nie, na tu, tutaj, jak tata nie nie.
No co? No, co? Małe łóżko.
Nie ma.
O, ja myślałem, że się... No i jak tam? Zajadamy, co? Na całego. No super. Zajadajcie sobie. Idziemy dalej. Cześć maluchy. Aha. Nie bardzo. Liść cukinii. Nie bardzo. Smakuje. <laughs> Zielone jest, co? Nie? A jak ci troszkę urwę? No i teraz sprawdź. Nie? Też nie? Byś najedzona jest, co? A ty co? Jak się zapatrujesz? No. Ty krusza to nie <laughs> pogardzisz, co? No niestety, ten jeden już padł. Mimo nakarmienia. Znaczy nawet nie chciał ssać w ogóle. <clears throat> Niestety. No był najsłabszy w ogóle. Malutki taki. Widać było nie, nie do, niedożywiony. No. No trudno. No co krusza? Tyle?
Zabrać? Nie będziesz usiadła? No to nie. Jeszcze spróbujemy. Do jednej. A ty co? Jak się zapatrujesz? Proszę. Nie. Zielone to to jest, nie? Ale nie do, nie do zjedzenia. Mm-mm. Kuje. No trudno, wyrzucimy. Zobaczcie, jak sprytnie się położyła, że małe nie mają dostępu. A chociaż i to se poradzą. Ciężko, ale może se poradzą. Kruszyna, no kruszyna, dziki. Nie dasz im? O, o, o. Jak już zapały, to już koniec. Nie ma. Jak głodomorki. A ty co robisz? Już musiałaś się w kadr wtypać. Zadusisz ich. O, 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 patrzcie jak sobie próbuję ich łapą odegnać. Nie i tyle, tak? To jest cztery, a jak było piętnaście, które są mioty. To by było dopiero. No i jak? Coś ta mama nie daje wam tego mleczka, co? Nie daje. Próbujecie, próbujecie. Krusza... E, krusz. Czego mi się kruszyną? Mi to kruszyna zaczepia. Może przez to. Co, dziki? <laughs> Wyciągnąć cię na chwilę chociaż. No wczoraj cię wyciągnąłem, to miałaś trochę laby. Ja cię... Jaki młody pieszczoch się robi tutaj, patrzcie, ojej. <laughs> Nie, dziki, ja cię nigdzie nie zabiorę. Później jeszcze gorsze są.
Ci dzikuś. No co? Co słodziak? Ci walczą. No co? Dziki. <laughs> Się przekoziołkował. No, nie daję ci spokoju. Nic a nic nie dają spokoju, tak? A dzisiaj za... zaaplikowałem pani złomi tabletkę. Nawet powiem wam, że sprawnie poszło. Odeszło tak na pięć metrów. Położyła się. Przyglądałem się, czy nie wypluje. Nie wypluła. I o dziwo nie ucieka. Może wie, że to dla ich dobra, albo po prostu. Co on to wyczynia, to jest jak mechanik. No i tak zaraz ona ucieknie od was. No co? Jak były małe, to było dobrze, nie? A jak ma tu kruszyna, o. Małe sobie śpią. A kruszyna na razie odpoczywa, ale to się zmieni. Dorosną to. Tak? Okej, idziemy. Może jakiś przysmak im przyniesiemy. Na razie. Jak tam, panie prezesie? Co? Prezes. Co tam? Fajnie? Uf, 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 uf.
No co, uf, uf. Uf, uf. Nigdzie cię nie daję. A, masz pomachaj. Niuchaj, niuchaj. A, a, co gryziesz? Ty, a może ty byś ten z cukinii liście jadł, co? A ty co, Speedy? Co, Speedy? Hmm? Co tam, Speedy? Ło, też mnie gryzie. Chociaż może mam też palce z sałaty. Kroję sałatę. Rukole. Że może dlatego. No zaraz im przyniosę z ciekawości. Jeszcze przejdę zobaczyć co u innych. Jak małe żaby. Co? No co? Co lizoki? No co tam? Lizoku mają. To przesunąć was chyba, co? Troszkę, bo już... Chociaż jeszcze się nie wygryzły. Dach wam nie spadł, także jest ok. Macie cień. Idziemy dalej. Patrz. O, widzę, że u samców spadło. E jak? A, ty już. To patrz, jaki gigant ciągnie to. No co tam? Już nie jecie? No co? Zresztą oni tu już mają cień od drzew, także nieźle. No co? Która jest? No jeszcze z godzinkę i, i do klatek. No. A jak tam małe? A jak u was? Co? Wszystko w porządku? Samce jak się mają? To samiczki, przepraszam. Tu są samce. No co tam? O. Jezus. E, może rzeczywiście coś mam na tych.
No i co? Jeszcze macie trawki. A dzisiaj wam starczy. Idę sprawdzę jeszcze z tą cukinią, czy będą jeść samce, bo tak kurde ten. No co? Cześć, cześć, trzymajcie się. Bye, bye. No i Speedo ugryzł tak jak samiczki. Nie bardzo. Gdzieś nie nauczone. O. Tak, tak, Speedo. Gryź, gryź. No a ty co, prezes? No, prezes zaraz się położy i gdzie leży. No i co, tyle? Nie smakuje to, co? Prezes. Hej. No co? Obraził się. Obraził się gość i tyle. Co jest, prezesie? Co? Mhm. Co, jednak nie będzie, nie? Prezes trawkę woli. Tak? Trawka jest lepsza. A tu uparciuch Speedo jednak walczy z tym liściem. Dam siano. A co, prezes? Co? Poczywaj. Też idę odpoczywać. No. Hej. Cześć, cześć.
Ojej. No czemu nie dasz mu mleczka, co? Czemu mu nie dasz mleczka? Wyciągnęłaś go za cyckiem. I co? Nie dopił. Chyba że cię kruszy nadamy na trawkę trochę, co? O, o. A, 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 a. Ojej, oj, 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 biedactwo. Co tam mały szop? No, co tam? Idź. Ale ty jesteś, czekaj, ty jesteś taki krasy. Ojejuś. No co mordki małe? Ale rośniecie. No. Się tydzień czasu. No już takie duże. Takie bobery małe. Małe, a duże, co? Co krusza? Też wam przynieść trzeba trawki czy coś. A tutaj smokają następne. No co, dziki? Ty też. Co tam cię smoka? No, jeden czy dwa? Nie widzę drugiego. Ale dwa chyba, co? Dzikuś. No widzę tylko dwa. Jeden, dwa, trzy. Jak gdzieś czwarty? Chyba że nie zamknęli klatki. Czekaj, jest tu czwarty? No czekaj, dziki. Ty. Jest tył tam. Się wystraszyłem. <laughs> Spał po prostu. Spał se mały boberek. Tak? No to jak ciepło, dzisiaj parno. Burze mają być. No co, dziki? Owcio. I co tam, lizuki? No, dałem was tutaj, bo nie wiem który, ale jest taki grandziarz, no tyle razy mi wczoraj wyszedł z klatki. No co? A ty co? Nie chcesz iść? To cię nie wezmę na trawkę. Nie ma problemu. Zostaniesz sama tutaj. Sam. Sorry.
Co, Lizoku? Lizus, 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 nie pójdziesz tam do dolnych, dolnych klatek na pewno. No dobra. Idę po skrzyneczki i zaraz się widzimy gdzie? Oczywiście w kojcach, na traweczce. Pa! Jeśli się Wam podoba, zapraszam do komentowania, udostępniania, łapki w górę i serdecznie pozdrawiam i życzę miłego wieczoru, dnia, poranka, kiedy tylko tam oglądacie. Cześć, trzymajcie się ciepło.